Koszula zawsze wyprasowana, buty wypastowane, samochód umyty, broda przystrzyżona. Wyszkól się z kaligrafii, przeczytaj pięćdziesiąt książek, znajdź sobie nowe hobby. Ćwicz każdego dnia, pokonuj swoje słabości, nieustannie się kontroluj. Do tej pory zazwyczaj mówiliśmy o tym, jak walczyć z byle jakością, robiąc pewne rzeczy. Tkwią tu jednak pułapki, których lepiej unikać. Czasem bowiem z byle jakością trzeba walczyć, odpuszczając sobie. Niekiedy nawet na polach, które wcześniej zachwalałem. Witam na czasie Gentlemanów. Nazywam się Łukasz Kielban, a dziś pomówimy o tym, dlaczego czasem warto robić mniej. Byle jakość to przebiegła paskuda. Jest to stan, w którym zostawiamy pewne sprawy, jakimi są, albo robimy coś tak, żeby tylko jako tako zbliżyć się do celu. Chociaż niewielkim kosztem sił można by zrobić to po prostu dobrze. Ale potrzebne jest tu też trzymanie się złotego środka, bo łatwo można przesadzić. I właśnie kiedy przesadzimy, często z najlepszymi intencjami, byle jakość może nas dopaść od drugiej strony i zagrozić tym najważniejszym sprawom. Pamiętasz, jak dwa miesiące temu opowiadałem o minimalizmie? O korzyściach z pozbywania się nadmiaru rzeczy ze swojego otoczenia, żeby zyskać przestrzeń i czas na zajmowanie się najistotniejszymi kwestiami w życiu? Minimalizm ma też drugie oblicze i dotyczy ono właśnie naszych aktywności, nadmiaru aktywności. Ponieważ na czasie Gentlemanów zajmujemy się wykonywaniem różnych pasji, doskonaleniem umiejętności i szlifowaniem charakteru, a także skupianiem się na najważniejszych wartościach w życiu, przede mną niemałe wyzwanie, by w krótkim materiale wskazać, gdzie leży ta cienka granica między zdrowym rozwojem a brnięciem ścieżkami oddalającymi nas od właściwych celów. Zacznijmy od przykładów. Masz jakieś postanowienie noworoczne? Postawiłeś sobie jakieś zadanie do wykonania? Załóżmy, że to tak zwany challenge na przeczytanie jednej książki tygodniowo przez cały rok. Imponująca sprawa i godna podziwu. Wyobraź sobie jednak, że jest już trzydziesty piąty tydzień, a ty masz na koncie dopiero dwadzieścia osiem książek. Bo wybrałeś nieopatrznie kilka dłuższych lub bardziej wymagających publikacji. Zaczynasz więc przyspieszać, czytając mniej uważnie, nadwyrężając swój grafik. W desperacji możesz też chwytać za książki coraz krótsze, odkładając na bok te obszerniejsze, byle osiągnąć założony cel. Inny przykład. Twój samochód jest brudny, bo wczoraj była kiepska pogoda. Dziś odwiedzasz znajomych, a przecież dżentelmen nie jeździ brudasem. Zostało mało czasu. Trzeba się jeszcze przebrać, zapakować prezent, na szybko zjeść obiad i pędzić na myjnię. Poganiasz więc partnerkę, robi się nerwowo. W biegu zapominasz zgasić światła w salonie, więc musisz wracać z parkingu. Na myjni kolejka. A wy już po uszy tkwicie w kłótni, oskarżając się wzajemnie, kto zawinił.
Jeszcze inny. Szlifujesz swoje umiejętności gry w szachy. To w końcu hobby godne prawdziwego dżentelmena. Uczy strategii i kojarzy się ze spokojem. Czujesz, że możesz być w tym całkiem dobry, więc każdą wolną chwilę spędzasz nad aplikacją i grasz. Nie da się w tym czasie z tobą porozmawiać, ciągle chodzisz skupiony, a na propozycję wspólnego spędzania czasu odburkujesz tylko. Najgorzej jest, gdy ktoś cię rozproszy i przegrasz. To tak jakby wszedł na pole minowe. W wymienionych i podobnych przypadkach same cele wydają się być jak najbardziej dobre. Tym trudniej zauważyć nam, że coś z nimi nie tak. Problemem jest brak racjonalnych proporcji, czyli nadmiar, który każe ci się skupiać na drodze i zapominać o celu. W końcu za czytaniem określonej liczby książek nie stoi chęć przekartkowania tych tomów, tylko zdobycia wiedzy i interesujących perspektyw. Jakie więc ma znaczenie, ile ich przeczytaliśmy, jeśli były satysfakcjonujące? Za myciem auta nie stoi tylko dbanie o samochód czy własny wizerunek. Ten wizerunek ma pomagać nam w kontaktach międzyludzkich, więc gdy dbanie o niego psuje te relacje, czy możemy mówić, że nadal zmierzamy w dobrym kierunku? Nauka szachów również brzmi świetnie, ale czy gra królów powinna prowadzić do manii, budzić agresję i zajmować czas, który powinieneś poświęcać na inne sprawy? To nadal hobby, czy już sprawa życia i śmierci? Podobnie ma się to z wieloma aktywnościami. Nawet polecane przeze mnie nieraz szablony kontroli nawyków, które powinny pomagać nam pokonywać swoje słabości, mogą przerodzić się w karykaturę, jeśli uznamy szablon za cel sam w sobie. Co gorsza, wzięcie na siebie zbyt wielu wspaniałych obowiązków i wyznaczenie sobie zbyt wielu godnych podziwu celów łatwo może doprowadzić do załamania energii na wszystkich polach. Warto więc od czasu do czasu przypomnieć sobie, co jest tym celem nadrzędnym, na którym zdecydowanej większości z nas tak bardzo zależy. Czy będzie to uznanie otoczenia? Czy sukces zawodowy i finansowy? Wszystko to sprowadza się do czegoś bardziej pierwotnego, do dobrych relacji z ludźmi, na których nam zależy. Relacji równych, uczciwych i satysfakcjonujących obie strony. Po prostu. Z tego wszystko wynika. Dążymy do tego różnymi drogami. Rozwijamy swoją niezależność, umiejętności interpersonalne i pasje, czyniące z nas ciekawych ludzi. Bywa jednak, że drogi te mylimy z celem samym w sobie, przez co zaczynają nam utrudniać budowanie dobrych kontaktów. Wtedy wkrada się w nie ta nieszczęsna byle jakość, bo uwagę przenosimy na realizację kolejnych celów.
Może będziemy mieli perfekcyjny wizerunek, ale nie będzie już za nim stała osoba jego godna. Może wyrobimy sobie rewelacyjne nawyki, ale nie będzie już wokół nas ludzi, by to docenili. W końcu może osiągniemy imponujący sukces, ale nie będziemy mieli z kim się nim cieszyć. Myślenie w duchu minimalizmu może w takich sytuacjach pomóc zauważyć zaburzenie proporcji i popchnąć nas do pozbycia się nadmiaru tam, gdzie może on nam zaszkodzić. Już bez poczucia winy, że odpuszczamy sobie na ważnych polach, bo w gruncie rzeczy stawiamy na coś ważniejszego. Pojawia się tu też nurt zwany uważnością, od angielskiego mindfulness, który ma pomóc zwolnić w życiu i poświęcić uwagę sprawom pozornie błahym, nie przynoszącym wymiernych korzyści, ale bardzo istotnym dla poczucia szczęścia i spełnienia. Dlaczego zajmujemy się taką tematyką zamiast omawiać zasady dobrych manier w operze, klasyczne stroje marynarek sportowych lub cechy win z wyższej półki? Zdobywanie wiedzy to zdecydowanie za mało, jeśli nie robimy z niej dobrego użytku. Znalezienie dobrych proporcji to już wyższa szkoła aspirowania do miana mężczyzny z klasą. I zdaję sobie sprawę, że moje wyjaśnienie nie daje prostych odpowiedzi. To raczej kwestia poszukiwania złotego środka i umiejętności odpuszczania sobie, gdy sytuacja tego wymaga, ale też trzymania fasonu, kiedy jest to wskazane. Bardzo trudno byłoby wyznaczyć punkt, w którym należy sobie odpuścić, żeby nabrać oddechu i zebrać siły, a może nawet przemyśleć, czy nadal chcesz podążać tą samą ścieżką. Każdy z nas ma bowiem inną wytrzymałość. Możesz jednak obserwować swoje relacje z osobami, na których ci zależy, jak i z samym sobą. Jeśli zaczną się psuć, przyjrzyj się dokładnie swoim priorytetom. Zdarzyło ci się kiedyś, że musiałeś odpuścić sobie jakieś wartościowe rzeczy dla jeszcze istotniejszych? Napisz w komentarzu. Mam nadzieję, że ujęcia z tego filmu wprowadziły Was w dobry nastrój i myślę, że nieźle współgrają z treścią tego filmu. Jednocześnie serdecznie dziękuję patronom Czasu Gentlemanów, którzy pomagają mi stawiać na jakość zamiast na ilość. Możesz dołączyć do tego grona, wchodząc na patronite kropka p l i zostając patronem Czasu Gentlemanów. Jednocześnie przypominam, że moja książka Charakter, Przewodnik mężczyzny z klasą jest nadal dostępna w sklepie. Zachęcam gorąco do zakupu. Ja już na tym kończę, a my tradycyjnie widzimy się w kolejnym filmie. Zatem pozdrawiam i trzymajcie klasę. Cześć!